Tak jesteście normalni? Chuj mnie to obchodzi, macie stąd iść.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Niech mi pan pomoże. Mam dzieci w samochodzie, jak mi przejedziecie, naprawdę. Nie interesuje mnie policja, macie stąd wypierdalać po prostu.
No właśnie, powinni ich od razu potrącić, a nie. Co oni sobie kurwa myśleli? Dobrze ta pani zrobiła. Nie no, naprawdę żyjemy w takich czasach, gdzie takie nieroby jak oni to naprawdę pozwalają sobie za dużo i jeszcze utrudniają niewinnym ludziom życie. Nie pozwalają przejeżdżać i w ogóle i trują dupę wszystkim. Naprawdę, najlepiej takich rozjechać i wtedy będzie spokój. Co z tego, że psy ci wjadą na chatę? To od razu powiesz, że dałeś takim nauczkę, bo w końcu ile można. Ziomek, to, to naprawdę komentarze akurat mają rację pod tym filmem, bo naprawdę ile już można tak. Przecież to nawet najgorsi menele są mądrzejsi od takich ludzi, co utrudniają życie innym. Jakby serio. To jest pojebane akurat. Oby więcej takich sytuacji jak ta. Przynajmniej ciekawiej będzie.